Okej, więc siemaneczko, czyli wtedy jestem Andrzejsoon, no i widzowie, tak jak powiedziałem, dzisiaj otwieramy sobie drugi prezencik. No troszeczkę się spóźniłem, ale przepraszam, ale już nadrabiamy, lecimy. Szczerze nie wiem, który sobie dzisiaj otworzyć. Wiem, że w tym z Matrixie jest trochę taka brzydka lotnia, więc raczej jej nie otworzę. Ale wczoraj było z lewej, więc sobie dziś otworzymy z prawej. No i myślę, że może ten mały, co? Spróbujmy. Potrząśnijmy. Postukamy, co tam możemy mieć. Fajnie by jakbym, ja bym chciał ten pakiet muzyczny, ale zobaczymy. No, trzymamy, trzymamy. Może malowanko do broni. Zobaczymy. Dobra. Malowanie do broni, no i elegancko. Bardzo fajne, mi się mega podoba. Patrzcie, jakie ładne. Ej, super. Co to jest, zmień model? Ej, mega ładne. Takie, nie wiem, czy znaczy taki film jak Grinch, ale taki mega, mega podobne do Grincha. Super, wyposażam. Więc to było na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.